Cześć! Witajcie na kanale Promocje Czas. Dzisiaj zabiorę Was do Netto, gdzie znajdziecie niesamowite okazje na produkty codziennego użytku. W tym filmie pokażę Wam najlepsze promocje, które czekają na Was w sklepach. Jeśli szukacie tanich i wysokiej jakości artykułów spożywczych, produktów do domu czy innych codziennych niezbędników, to jesteście we właściwym miejscu. Zostańcie ze mną i odkryjmy, co warto kupić, aby zaoszczędzić. Dziękuję, że byliście ze mną w tym filmie. Mam nadzieję, że udało się Wam znaleźć świetne oferty, które pomogą Wam zaoszczędzić. Jeśli spodobał Wam się ten film, koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych okazji i promocji. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie znów podzielę się z Wami najlepszymi ofertami. Pamiętajcie, oszczędzanie to klucz do mądrego gospodarowania budżetem.